Jesteśmy w domu jednorodzinnym w Michałowicach mojego projektu i zapraszam Was do kuchni. Mamy tutaj biały front z taką delikatną rameczką. Z jednej strony trochę rustykalną, a z drugiej strony właśnie przez to, że ona jest taka cieńsza, to jest nowoczesna. Jedną z fajnych rzeczy tutaj jest ławeczka pod oknem. Ona tak naprawdę wyznaczyła nam miejsce dla stołu, dla tej strefy takiej jadalnej. Dodatkowo lampy w takim klimacie troszeczkę boho. Także całość właśnie ta jadalnia z kuchnią tworzą tak, takie fajne miejsce w domu do, do spotkań, do wspólnego gotowania. Jesteśmy w salonie, mamy tutaj sztruksową kanapę z widokiem na schody, ściankę telewizyjną i regał. Na górze mamy łazienkę, to jest taka rodzinna łazienka, która musiała pomieścić kilka funkcji. Dlatego w zamykanej szafie z prześwitami mamy pralkę i suszarkę, które są bardzo elegancko ukryte, a z drugiej strony mamy taką częściowo wolno stojącą wannę, dwie umywalki, bardzo różnorodne płytki, choć w tych samych odcieniach, które tworzą taką spójną całość.